Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. I tak, jestem już w Polsce. Minęły dwa i pół tygodnia w Anglii i powiem Wam, z jednej strony super, spędziłam czas z rodzinką, było naprawdę super, ale jak tam było zimno, słuchajcie, jak tam było zimno. Ja po prostu y, wzięłam sobie jakieś letnie rzeczy, bo liczyłam na to, że y, po tygodniu, bo na pierwszy tydzień właśnie zapowiadali taką średnią pogodę, ale że potem się jakoś ociepli, no bo w końcu czerwiec. I co? I niestety nie. Cały czas praktycznie chodziłam w leginsach i w bluzie od mojej mamy. Yy, I tak, no i tak spędziłam ten czas. Wymarzłam, jak wczoraj wylądowałam na polskiej ziemi. Jak wysiadłam z samolotu, jak przywitało mnie dwadzieścia pięć stopni, to myślałam, że będę całować ziemię jak papież, słuchajcie. <laughs> Naprawdę, po prostu moje y, kości zostały po prostu wczoraj ogrzane. Siedziałam wczoraj praktycznie cały dzień na słoneczku po przylocie. E, I wczoraj się rozpakowałam. Jestem w domu, ale jest godzina, słuchajcie, siódma, punkt siódma i jadę. E, dlatego, że jadę z moją Kasią, moją przyjaciółką do Krakowa. E, więc ruszam, jedziemy pociągiem. E, lubimy się czasem tak przejechać pociągiem, zostawiamy samochód na dworcu i ekologicznie, i tanio, e, i przyjemnie, i nie musimy się skupiać, słuchajcie, na drodze. Kraków jest różny, zwłaszcza o takich porannych porach, więc tak, więc jedziemy, więc zapraszam Was, kochani, na nowy vlog. Czekamy już tą oto piękną panią i jedziemy do Krakowa, bo ta pani już niedługo bierze ślub. I ja mam ten zaszczyt, że będę świadkową tego wydarzenia. I trzeba jakoś wyglądać, nie? Więc y, misja jest dzisiaj taka, żeby pomierzyć kreacje weselne. Więc jeżeli jesteście ciekawi takiego kontentu, to zapraszam Was. Mam nadzieję, że słuchajcie, znajdę coś fajnego. Mam coś y, w domu, co mogłabym założyć, ale wiecie, to jeszcze taką nową perełkę każdy by przytulił. Świeci mi tutaj słońce strasznie. Znaczy to nawet nie jest słońce, tylko tak razi przez chmury. Więc dzisiaj misja jest taka, żeby rozejrzeć się za sukienkę, za sukienką na wesele do tej pięknej pani. To się nazywa, słuchajcie, determinacja. Jest dziewiąta trzydzieści, sklepy są od dziesiątej, a my już jesteśmy w galerii. <laughs> Ale takie mieliśmy połączenie. Mamy połączenie właśnie takie, że jesteśmy tu na dziewiątą trzydzieści, idziemy na kawkę. Oszaleję. Czarną kawkę piję, wiesz? Ojej, jest croissant z pistacją. Ty jadłaś go ostatnio, dobre?
Nie sądziłam, że dzisiaj zacznę przygodę z mierzeniem sukienek w Primarku, dlatego że w Anglii w ostatnim sklepie, w którym byłam, to był Primark i będę jeszcze mierzyć w dodatku tę samą sukienkę, którą mierzyłam w Primarku w Anglii, ale coś wtedy było z nią nie tak i zastanawiam się, czy to była kwestia, że trafiłam po prostu na jakąś źle uszytą sukienkę, czy faktycznie z tymi sukienkami jest taki problem. Zaraz Wam wskoczę w nią i zaraz Wam powiem, o co chodzi. No i założyłam. Jest to przepiękna, stuprocentowo lniana sukienka, e, długa. Ona jest tutaj tak ładnie uszyta, słuchajcie, bardzo ładnie leży, ale problem jest taki, że ona tutaj po prostu tak pnie. Znaczy, jest to do wytrzymania. Podejrzewam, że ten materiał też by się delikatnie rozszedł, ale mam wrażenie, że po prostu tu mogłoby być troszeczkę więcej luzu. Natomiast mierzyłam większą w Anglii i ona już tutaj po prostu się brzydko układała. Ale no, jest prześliczna ta sukienka lniana. Nie mogę niestety przymierzyć jej z butami, dlatego że w Primarku okazuje się, że butów nie można zabierać do przymierzalni. Dlaczego? Nie mam pojęcia. E, I nawet próbowałam przekonać panią, że chciałabym po prostu zobaczyć e, pełną stylizację, jak te sukienki będą wyglądały właśnie e, z butami. No nie, niestety to nie pomogło. E, Ale to nie jest sukienka, którą mierzę stricte pod wesele. To była sukienka, którą, e, która mi się spodobała na co dzień. No ale no nie wiem, słuchajcie, cały czas się nad nią zastanawiam, bo mam wrażenie, że akurat ten egzemplarz ma tutaj więcej luzu, e, ale mimo wszystko ją tutaj czuję. Ale jest śliczna, po prostu piękna. Kasia twierdzi, że wygląda dobrze. Ja też mam wrażenie, że, że wygląda ok. No i nawet byłabym w stanie tutaj znieść to pięcie, bo to nie jest jakiś taki wielki dramat, ale jest śliczna, spójrzcie. Piękna. Kolejna sukienka, e, taka miętowa i ona też mi się spodobała w Anglii, ale już jej tam nie mierzyłam, bo ją zobaczyłam wychodząc ze sklepu. Jest taka zwiewna, dosyć długa. No brakuje mi, słuchajcie, tutaj butów, żeby to do butów przymierzyć, ale ma taki bardzo ładny miętowy kolor. Z tym, że nie wiem, czy tutaj to odcięcie nie jest za nisko, czy nie wolałabym, żeby ono było tu ciut wyżej. No i widzę, że na żywo to tego tak nie widać, ale odznacza się wszystko w tej sukience, czyli e, wszystko widać. A, bardzo ładna, ale nie wiem, nie jestem przekonana. Kasia twierdzi, że ładna, a nie uważa, że tutaj tak dziwnie wygląda. No i popatrz, ona się tak strasznie yy, odznacza, nie? Widać, nie? Trochę się odznacza, nie? Bardziej widzę to w kamerze, jak się... Kolor jest bardzo ładny, nie? No jeszcze właśnie buty, no mówię, że z butami też by to zupełnie inaczej wyglądało. Ale tutaj, ja lubię takie bufki. Fajnie wyglądają te bufki, nie? Tutaj wygląda fajnie, ale tu coś jest, jakby to może było tak ciut wyżej, nie?
No nie wiem. Ale kolor ładny, tkanina też bardzo fajna. To jest sto procent wiskozy. Bardzo fajna sukienka. No i ostatnia sukienka, która mogłaby się nadać na e, wesele. I przypominam, że jesteśmy w Primarku. Jest to kolekcja Rita, Rity Ori, tak? Dobrze mówię? Rita Ora? Tak. E, I ona jest taka bladziutko żółta z takimi niebieskimi dodatkami, ale ja tu wszystko przez nią widzę, wszystko prześwituje. Wszyściusieńko. No, brzuszek widać, ale wiecie, co się robi, jak brzuch widać w sukience opiętej? Nic. <laughs> No jak jest, to jest. Tak jakby nic z tym nie zrobimy. Podoba mi się, podobają mi się te rękawki. E, ładnie tutaj tak zwiewają, dodają lekkości. Te falbanki wyglądają super. E, rozcięcie fajne. No i wiadomo, z butami oczywiście również wyglądałaby lepiej. Przejdę do innego lustra. Co myślisz o tej? No, taka fikuśna, nie? Taka, taka no ładna jest, nie? Ale popatrz, strasznie mocno prześwituje, bo tu całe majty widać. Caluśkie majty widać. Wid- A patrz tu.
Znaczy tu ci nie widać, bo tu masz falbankę. A tu widać, bo tu nie masz falbanki.
Widzisz?
No ale nie masz cielistej może.
No właśnie. No nie mam cielistych.
Albo jakbyś poszła bez.
<laughs> Ale wszystko, no nawet widzisz, ja widzę skórę, nie? Tak jakby nie wiem, czy to jest komfortowe. Bo tu ładnie leży. Mi się po, po, podobają mi się te ramiona, podoba mi się ta falbana, podoba mi się rozcięcie i te falbanki też mi się podobają. Kolor też mi się podoba, ale nie podoba mi się to, co się dzieje tutaj właśnie, że, e, że ta bielizna jest widoczna i nawet się boję, bo ja tu widzę skórę, nie? No i chyba by mi to przeszkadzało, więc niestety Primark. Nie kupię tutaj sukienki na wesele. Wychodziłam, już prawie wychodziłam i patrzcie na to. Skarpety z Franceskiem. Chyba jednak tu wrócę. Piękne są. Ile się za nie cierpi? Całe siedemnaście złotych za raz, dwa, trzy, cztery, za sześć par. Chyba się, i tak się muszę tutaj potem wrócić po piżamkę. No więc chyba one wrócą ze mną.
No i
Piękne. Słuchajcie, kolejna sukienka jest przepiękna. Zakochałam się w niej, słuchajcie. Wygląda pięknie, jest taka prosta, bardzo komfortowy materiał. I te buty. Te buty. Mam zmęczone stopy, nie patrzcie na to, ale po prostu wygląda sztos. Bardzo mi się podoba ta sukienka. Światło to jest takie kiepskie, ale naprawdę ten zestaw sztos. To jest, kochani, przykład sukienki, która jest na wieszaku i mierzycie ją, no bo po prostu, żeby ją tylko przymierzyć, bo coś weselnego, um, zobaczyć, jak w czymś takim się wygląda i przepadliście. Jest przepiękna, jest po prostu cudna. No i znowu te buty, słuchajcie, ja kocham te buty, tak wygodne buty, dawno nie miałam tak komfortowych szpilek na nogach, ale ta sukienka jest tak przyjemna. Pięknie się tutaj układa ten dekolt. Na plecach również jest taka woda, jest yy, wiązana. Ja mam tutaj rozmiar M. No jest prześliczna. Co myślicie? Dajcie znać, która Wam się podoba. No dla mnie po prostu to jest Jest śliczna. O niej myślisz? Ładna? Możesz mieć taką świadkową?
Tak.
<laughs> Nie no, naprawdę mi się podoba.
Ładnie ci, no.
Ale właśnie nie wiem, która mi się bardziej podoba. Chociaż chyba ta nawet bardziej. Ona jest chyba taka bardziej w moim klimacie, nie? Przez to, że jest różowa.
Nie wiem, bo ten, miałaś zrezygnować z tego koloru.
No wiem, miało znowu nie być różowo i okazuje się, że chyba będzie znowu różowo, słuchajcie.
Męża zapytaj. Mąż zawsze dobrze doradzi.
Zapytam, oczywiście, że zapytam. Tu nie ma zasięgu, słuchajcie, ale te buty... O, piękne. No i ja nie wiem teraz, co zrobić. Mam jeszcze jedną sukienkę do przymierzenia. Wątpię, że wygra z tymi, ale zastanawiam się właśnie nad tą miętową, nad tą różową. Oszaleję. W ogóle nie, nie podejrzewałam, że mi się coś takiego spodoba. W ogóle. Dziewczyny, jak myślicie, że w czymś wam będzie niedobrze, to mimo wszystko to przymierzcie, bo koniec końców może się okazać, że to będzie strzał w dziesiątkę. No i kochani, ostatnia sukienka i powiem wam, że czuję się w niej goła. <laughs> Czuję się w niej goła, dlatego że ściągłam biustonosz. Ja nie grzeszę dużym biustem i czuję się po prostu mega roznegliżowana. Plecy są gołe. Czuję się po prostu goła, ale patrzcie, jakie mam piękne buty. Buty są prześliczne. Oczywiście no tu się... Yy, w tych sukienkach satynowych wygląda się dobrze, jeżeli są gładkie, jak faktycznie się jest tak płaściutkim, płaściutkim. A jak yy, nie czuję się komfortowo, że coś tam gdzieś, no to te sukienki nie do końca. Mi to nie przeszkadza jakoś bardzo, ale jeżeli mogę w czymś lepiej wyglądać, to wybiorę to. Ale te buty, spójrzcie na nie. No cuda. Cudeńka. Piękna. Słuchajcie, za, y, zachwycam tymi butami, bo chyba się stęskniłam za butami na obcasie, bo chyba ostatnio buty na obcasie miałam dwa lata temu na komunii. Więc chyba najwyższy czas to zmienić. Dajcie znać, która sukienka z Zary wam się podoba najbardziej, na którą się zdecyd- ty byś się zdecydowała. Dobra, jesteśmy w RESERVED i tutaj znalazłam taką ładną, kremową sukienkę w cekiny, ale powiem wam, że tutaj strasznie drapią te cekiny. Wygląda bardzo ładnie. Tutaj jest właśnie taka trochę marszczona na brzuchu. Ma takie ścięty tutaj dół. Jest też rozporek. No i znalazłam też bardzo ładne buty, które do tego idealnie pasują. No myślę, że bardzo ładnie ta sukienka wygląda. Jeszcze wam się tu pokażę. Ale nie wiem, czy wygrywa z, z tą z Zary. Ta z Zary chyba mi się bardziej podobała. I ta miętowa, i ta druga. Ale myślę, że jest taka bardzo ciekawa propozycja na wesele. Mimo tego, że jest kremowa. No, dajcie znać, czy wy byście założyły taki kolor sukienki na wesele. No i w RESERVED jeszcze udało mi się znaleźć taką sukienkę, ale chyba to widzicie, prawda? <laughs> Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale zamiast odcisnąć się brzuch, odciska się coś innego. <laughs> No nie wygląda to dobrze, słuchajcie. Wszystko tutaj po prostu widać. Chyba że ktoś jest naprawdę, ma nienaganną sylwetkę, no to chyba taka osoba tylko będzie czuła się w tym komfortowo. Bo tutaj na przykład wygląda ładnie dotąd, a odtąd jest dramat. Tutaj jest rozpięcie, no i te same buty, taka beżowa stylóweczka, ale no widzicie. Pokaż? <laughs> Nie, odpada. Tak, kochani, te buty są ok i mm, są tak średnio wygodne. Te z Zary błyszczące były zdecydowanie bardziej wygodniejsze. Kosztują sto czterdzieści złotych. Ja tu miałam rozmiar czterdzieści. No myślę, że na takie y, uroczystości będą fajnie wyglądały. Ta sukienka, jeśli ktoś lubi cekiny, jest spoko. Ja mierzyłam L-kę i ona jest tutaj za dwieście złotych. No a ta nieszczęsna sukienka naprawdę nie polecam, słuchajcie, ale no gdyby się jakimś cudem komuś spodobała, to ja mierzyłam L-kę i też kosztowała dwie stówki. No jakbym miała wybierać, to zdecydowanie wolałabym tą cekinową. E, no ale obie nie. No i kochani, przyszedł czas na ostateczną propozycję w tym vlogu, bo nie mam zamiaru dzisiaj już mierzyć żadnej sukienki. Jestem już zmęczona, ale jestem w Mohito i na stronie internetowej wypatrzyłam sobie właśnie tą sukienkę. Wydawała mi się taka bardzo młodzieżowa i fajna. I musiałam na nią czekać pół godziny, aż przyjedzie z magazynu zewnętrznego, żebym mogła ją przymierzyć. No i niestety ten rozmiar jest za mały. Jeden rozmiar większy byłby ok, bo tutaj również mnie wszystko tutaj opięło. I to jest jedyna krótka sukienka, którą dzisiaj mierzę. Bardzo mi się podoba, bo jest taka w młodzieżowym stylu. Bardzo podoba mi się tutaj ten element, bardzo fajnie wygląda. Ale no tutaj coś, tutaj coś... No podejrzewam, że dlatego, że mam właśnie zły rozmiar. Gdyby ona była większa, to tutaj też nie opinałaby mnie tak bardzo i czułabym się w niej bardziej komfortowo, gdyby właśnie była ciut większa. Ale naprawdę bardzo fajna propozycja. Jak szukacie czegoś takiego właśnie bardziej młodzieżowego, to myślę, że ta jest naprawdę, naprawdę godna uwagi. I widziałam na stronie internetowej, że jest taki komplet. Jest bluzka i jest spódnica. Chyba panna Joanna w którymś swoim filmie mierzyła taki komplet. To możecie za- zaglądnąć sobie do niej. Podoba mi się, ma coś w sobie, ale no zdecydowanie musiałabym przymierzyć większy rozmiar, więc dzisiaj na pewno nie wraca ze mną do domu. Czekamy na pociąg.
W czasie oczekiwań zgłodniałyśmy i nie zdążyłyśmy już nic zjeść yy, na miejscu, więc wzięłyśmy sobie takiego palucha kukurydzianego, papryczka, szyneczka, sereczek, zdrowe odżywianko. Smacznego.
Smacznego.
Kochani, ale miałyśmy fuksa. Kasia tam u siebie w samochodzie, ja już też. Ledwo doszliśmy do samochodu z dworca i tak lunęło. Masakra. Byłybyśmy zalane. Mam parasol, ale no naprawdę szok. Pa! <laughs> Kasia odjeżdża, ja też ruszam i w domu pokażę Wam, na którą sukienkę się zdecydowałam. Powinnam zrobić jeszcze zakupy spożywcze, ale tak leje, nie wiem, czy mi się chce stawać, ale chyba będę musiała, bo w lodówce nie mam totalnie nic. A może troszeczkę przejdzie za chwilę. Byłam przed chwilą w paczkomacie jeszcze odebrać paczkę, słuchajcie, i tak leje. <laughs> A ja muszę zrobić zakupy tutaj w Biedronce i się zastanawiam, czy przeczekać chwilę, yy, czy iść i zmoknąć. Ja nie mam nic, słuchajcie, do jedzenia w domu. Ani jogurtu, nawet mam truskawki, ale nie mam nawet jogurtu, wiecie, skyrę, nic nie mam. Więc yy, zastanawiam się, czy tutaj nie posiedzieć chwilę yy, i przeczekać, czy iść i trochę zmoknąć i się poświęcić. Nie wiem. Leje coraz mocniej. Zamiast słabnąć, to leje coraz mocniej. I jeszcze w dodatku, słuchajcie, dostałam taki skurcz w nodze, e, że nie jestem w stanie chyba przez chwilę prowadzić, więc tak czy siak muszę tutaj po prostu chwilę posiedzieć. A... Jak już tu siedzę, to sobie sprawdzę, czy przyszedł mi dobry statyw, słuchajcie. Tylko nie mam was gdzie położyć, bo właśnie nie mam statywu. I zaraz się okaże, czy, czy kupiłam dobry. Czekajcie, muszę was jakoś gdzieś tu umiejscowić. A może tu? Może nie spadniecie? Czekajcie. A! Czekajcie. O, dobra. Jestem, może nie spadniecie. Zamówiłam ostatnio, słuchajcie, się statyw, bo stał mi się wypadek straszny przed wylotem do Anglii. Eee, przewrócił mi się statyw i zbiła się ta góra, ten zaczep do telefonu. Eee, I ja bez niego po prostu nie funkcjonuję. Eee, I mam, miałam taki fajny ten zaczep, bo sobie mogłam go wypinać, ten telefon szybko wkładać, bo on był na taki, na taki rozciągnik. Zresztą zaraz zobaczymy, czy to jest ten sam. E, bo wszystkie teraz te statywy e, są dokręcane. Ja nie mam na to czasu, kręcąc vloga, żeby za każdym razem e, wykręcać, wkręcać ten statyw. Dobra, ten sam, widzicie? On jest taki naciągany tutaj, więc ja sobie go szybko wpinam I mogę go szybko wypiąć. Pytanie, czy faktycznie to wkręcę w ten bolec, bo tam coś pękło w momencie, kiedy ten statyw spadał. No i, ale z tego jestem właśnie bardzo zadowolona, bo właśnie tamte wszystkie były przekręcane, ten jest tutaj wsuwany, także mam nadzieję, że właśnie to jeszcze tutaj sobie tą podstawkę będę w stanie dołączyć, że to będzie działało. I jesteśmy w domu. Ja mogę po prostu komfortowo nagrywać vlogi, ale mi się tu ciepło zrobiło, słuchajcie, w tym samochodzie. E, więc statyw super, cieszę się bardzo, że przyszedł. E, przygoda była, słuchajcie, taka, że Maciej zamówił mi na Allegro właśnie ten, e, bo powiedziałam, że ja nie chcę żadnego innego, że ma mi wykopać spod ziemi ten sam. <laughs> To była po części jego wina, że tamten się stukł. E, I e, znalazł, po czym e, okazało się, że przyszedł inny niż zamawiał. E, na takiej rączce, też naciągany, ale nie ten. I napisał na Allegro do mm, sprzedawcy, że dostał błędny ten statyw, no ten, tą końcówkę do statywu. No i ten pan powiedział, że te, ten w ramach rekompensaty, który przyszedł, żebyśmy sobie zostawili, a dośle nam ten prawidłowy. Bardzo się cieszę, tamten też nie jest zły, ale no ten wolę, więc w tym momencie mam dwa, więc jak ten się zepsuje, to mam jakiś tam zapas. Bardzo miło z pana strony. Zresztą to nie były jakieś takie mega drogie rzeczy, ale, ale no mimo wszystko ułatwiają pracę. Dobra, kochani, leję cały czas. Nie wiem, czy czekać, czy nie czekać. Czekać, czy nie czekać. Dobra, chyba idę, słuchajcie. Do odważnych świat należy. Biorę swój różowy parasol i idę. Trochę mnie zlało, słuchajcie. Zakupy spożywcze zrobione i uwaga, uwaga, tadam, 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 która sukienka ze mną wróciła. Sukienka Zara numer dwa. E, urzekła mnie ta sukienka, słuchajcie, ale jest calusieńka mokra. Przesiąkła mi deszczem e, reklamówka i zmoczyła sukienkę. Tutaj cała góra tej sukienki jest mokra, więc nawet jej nie będę drugi raz dzisiaj mierzyć, e, ale jest przeurocza ta sukienka. Kosztowała sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Ja ją kupiłam w, w rozmiarze L. Jedyny minus tej sukienki jest taki, że trzeba ją wciągać przez pupę. Ona nie ma żadnego zamka, więc ciężko przez tą pupę przechodzi, jeśli się ma większą pupę. E, Ale da się przycisnąć. Natomiast no nie wiem, jakby było, gdyby ta pupa była po balsamie, taka klejąca. <laughs> Czy faktycznie da się ją założyć? Będę próbować, ale naprawdę no jest śliczna, ma piękne kolory. Zadowolona jestem, że kupiłam tą sukienkę. Patrzę na Frania, bo coś tam gryzie. E, muszę ją dać do wysuszenia. No i jeszcze zrobiłam sobie popołudniową kawkę, oczywiście bezkofeinową, w tym jakże pięknym, uroczym, różowym kubeczku pudlu, który udało mi się dorwać w Anglii w sklepie Asda za trzy i pół funta. No jest po prostu przepiękny, nie umiałam się oprzeć. No i wrócił ze mną do Polski.
No, powiedzcie sami, czyż nie jest piękny, uroczy, słodki? Mua! Przebrałam się. A propos jeszcze sukienek. E, powiem Wam, że szukałam sukienki, którą wykorzystałabym później, którą wykorzystam później po weselu. Ja nie cierpię kupować jednorazówek, sukienek, których nie odtworzę, bo są typowo weselne. Dwa razy w życiu popełniłam ten błąd i te sukienki wykorzystałam raz, zapłaciłam za nie kupę kasy i nawet nie mogłam ich potem sprzedać, bo nikt ich nie chciał na Vinted nawet, więc nie popełniam tego błędu. Teraz jeżeli wybieram się na wesela, ja nie chodzę jakoś dużo po weselach, to wybieram sukienki, które potem wykorzystam i już się nie mogę doczekać, aż uruchomię tą sukienkę, dlatego że poczekam z nią do lipca, żeby miała ten debiut na ślubie i weselu, a potem będę w niej normalnie chodzić. I już się po prostu nie mogę doczekać. Jest prześliczna, bardzo się cieszę, że znalazłam coś takiego, bo nie jest łatwo znaleźć fajną sukienkę. Ja mam w szafie jakieś sukienki, które też by się nadały, ale nie mam nic takiego, wiecie, zwiewnego, lekkiego. Mm, miałam do wyboru taką zieloną sukienkę i białą w kropy, ale stwierdziłam, że jeżeli znajdę właśnie coś ciekawego, to kupię. No i znalazłam. I bardzo się z tego powodu cieszę, bo tak jak mówię, to jest rzecz, którą na pewno, na pewno wykorzystam. Na szczęście buty do niej mam, chociaż te w Zarze, te w cyrkonie, one były po prostu piękne. One były piekielnie wygodne, <laughs> słuchajcie, jak na obcas. On nie był duży ten obcas, ale z tyłu miał gumeczkę, więc mięciutko ona się dopasowała i z przodu to też było, była siateczka miękka, uciągliwa, więc one nie miały gdzie uwierać. Cudowne, cudowne. Może poczekam do wyprzedaży, może będą i wtedy je zgarnę. Ja je widzę, wiecie, również z jeansami, biały, jakaś biała góra, dżinsy. Och, piękne, piękne, słuchajcie. Ale tak, kupiłam w sumie tylko to i piżamkę w Primarku. Już się nawet nie wracałam, słuchajcie, po skarpety, dlatego że okazało się, że miałyśmy potem już naprawdę krótki czas do pociągu i trochę się spieszyłyśmy. Była olbrzymia kolejka w Primarku, więc tylko zgarnęłam mężowi takie dwa podkoszulki, które, o które mnie prosił, piżamkę i uciekłam stamtąd do kolejki i zdążyłyśmy na pociąg, więc skarpety może następnym razem z pudlami. I daj mi koniecznie znak, która sukienka skradła Twoje serce. Jestem bardzo ciekawa, co sądzicie o tych sukienkach, w której podobała Wam się najbardziej. No i dajcie znać, co myślicie o tej sukience cekinowej ecru na wesele. Czy przejdzie, czy nie? Czy za jasna? Czy jak panna młoda, czy nie? Jestem ciekawa Waszego zdania. Co Wy myślicie? Czy takie odcienie e, pasują jako gość weselny, jako świadkowa? Jestem ciekawa Waszego zdania. Ja powoli kończę tego, ten film.
Jest on krótszy niż zwykle, ale mam nadzieję, że Wam się podobał, że jeżeli wybieracie się na wesela, to Wam troszeczkę podpowiedziałam, gdzie szukać, co szukać. No ja myślę, że warto odwiedzić Mohito, warto odwiedzić właśnie RESERVED, Zarę. W H and M nie byłam, ale myślę, że też nic nie straciłam, ale myślę, że właśnie te sklepy warto odwiedzić przed pójściem na wesele, bo w fajnej cenie można kupić sukienkę, którą potem można wykorzystać. Więc co, kochani, ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!